Cześć, witam Was już w kolejnym dniu. Jest to dokładnie dobę po wykocie tej samicy termunckiej, który już e, widzieliście wcześniej. Jest tutaj um, osiem młodych. Są, no takie jak widzicie. O, tu jest taki bardzo słaby młody. Aczkolwiek nie wiem, jest osiem, więc wszystkie zostawiam. I liczę, że wszystko się odchowa. Tak wyglądają młode, jak mają dobę. No i myślę, że to o, tu jest taki jeden z większych maluch. Fajna klucha. Myślę, że, że, że jeśli wszystko dobrze pójdzie, wszystkie dożyją, to, to będą fajne na wystawę. Dobra. Odkładamy je już do gniazda. Jest ich tu osiem, nie wiem, czy już mówiłem. No i co? I też może kilka zdań o tym, jak tam przebiegał ten yy, wykot, co widzieliście. O, tu jest też jeden z większych klusków. Wykot przebiegał w ten sposób, że przyszedłem sobie do domu ze szkoły i, i patrzę, samica zaczyna rwać sierść. To mówię, o dobra, będzie się kocić. To się poszedłem przebrać. Oj, co on tu tak? Oj. E, poszedłem się przebrać i w sumie jak już przyszedłem, to już macie wszystko nagrane. I od tego momentu już było nagrane. No i co? I później tam już końcówki nie nagrywałem, bo cała akcja trwała, myślę, nie wiem, z dwadzieścia minut. Ale też o tyle dobrze, że byłem, bo jakby mnie nie było, to dwa, dwa młode niestety by zamarzły, bo się nie, nie schowały w gnieździe. Resztę też przykryłem i dorwałem trochę więcej puchu tutaj dla nich. No i też później, wiadomo, przez tą dobę parę razy chodziłem, żeby sprawdzić, czy żadne młode nie opuściły gniazda, bo niestety samica zbudowała gniazdo tutaj, a nie tak normalnie tam w wykotniku, no ale niestety. Jak na razie się dobrze chowają, jak widzieliście, mają dobę, żaden nie odpadł. No i co? No i pewnie jeszcze tam będą kręcone jakieś filmy z, z co tam dalej z tymi młodymi. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć.